Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. Piękna wiosenna pogoda i lecimy z kolejnym tematem. Dzisiaj zastanowimy się nad jedną często nieuświadomioną pułapką, w którą wpadają nie tylko mili faceci. Wpada w nią niestety większość mężczyzn. O czym mowa? Jest to pułapka, kiedy mężczyzna oddaje całe swoje życie nowo poznanej kobiecie. Pomimo to, że tej kobiety jeszcze nie zna, bo na przykład, jak wiadomo, jak, jak wiemy, poznajemy pewną osobę z czasem. Nie znamy osoby tydzień, bo po tygodniu czy po miesiącu nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jaka to osoba jest, jakie, jakie ta osoba ma wady, zalety, nie wiemy. Ale mężczyźni z racji tego, że często nie mają kobiety miesiącami, latami, kiedy poznają tą kobietę i zaczynają u nich grać hormony, hormony zakochania, ci mężczyźni zaczynają oddawać wszystko, nie tylko swój czas, energię, a również zasoby. I to bardzo często prowadzi właśnie do tego, że ta relacja bardzo szybko się kończy. Dlatego, że mężczyźni się wykładają. Mężczyźni właśnie niesieni tym hajem zakochania, jak to się mówi, oddają. I zamiast powoli zacząć tą relację, powoli zacząć ten związek, powoli zacząć poznawać tą osobę, z kim mają do czynienia, no to zaczynają przesiadywać u tej kobiety, z tą kobietą, zaczynają wypisywać es em esy, wiadomości, dzwonić, zaczynają oferować małżeństwa, nawet jeżeli znają kobietę miesiąc czy dwa, zaczynają kupywać drogie prezenty, zaczynają nawet kupywać niektórzy samochody albo oferować, że przepiszą na tą kobietę na przykład mieszkanie czy dom, który był na przykład spadkiem po dziadkach czy po rodzicach. Oczywiście, jak taka kobieta ma takiego mężczyznę szanować? No taka kobieta nie będzie tego mężczyznę szanowała, dlatego że jeżeli my oddajemy to, na co pracowaliśmy latami, albo na co pracowała nasza rodzina latami, później oddajemy to tak na pstryknięcie palca, bo komuś się podobamy, czy ktoś nam się podoba, czy jesteśmy zakochani, to oczywiście taki człowiek nie będzie nas nigdy szanował. A więc warto sobie uświadomić taki schemat, że to, co oddajemy za darmo, czy ty, zadaj sobie pytanie, czy ty byś szanował Mężczyzno, czy ty byś szanował kobietę, która by wszystko oddawała ci za darmo? Albo oddałbyś tej kobiecie na przykład za seks, który, jak wiemy, jest warty dwieście czy trzysta czy czterysta złotych u pewnej pani. Ale wiadomo, kiedy mężczyzna zakochany, no nie myśli, nie myśli, szczególnie teraz, kiedy idzie wiosna. Mężczyźni, kiedy nawet wchodzę na fora internetowe, bo bardzo często posiłkuję się właśnie forami internetowymi. Tam mężczyźni wypisują niestworzone rzeczy, że jesteś taka piękna, jesteś taka wspaniała, jesteś cudowna, chociaż tą kobiety, tej, tej kobiety w ogóle nie znają. A więc jest to pułapka. Jest to pułapka stworzona po to, aby kobieta poznała, z kim tak naprawdę ma do czynienia. Bo natura, jak zawsze wiemy, chce, aby kobieta związała się z samcem, który jest przede wszystkim pewny siebie, ale nie tylko. Samiec, który ma zasoby, samiec, który przede wszystkim jest zdystansowany, bo no wiadomo, nie wiemy, kto jest, kto, kim jest ta osoba. I dlatego natura próbuje pokazać tej kobiecie, czy na przykład z tym mężczyzną, czy z tym samcem ona będzie miała zdrowe dzieci, czy te małżeństwo, czy ten związek będzie miał w ogóle miejsce. I właśnie tutaj warto się zastanowić, czy warto wchodzić od razu z rękami w nogami w taką relację, która bardzo często nic, na początku nic nie znaczy, bo wiadomo, jeżeli znasz kogoś miesiąc, dwa, nawet pół roku, to jest dalej świeża sprawa. A więc zastanów się, mężczyzno, jeżeli nie chcesz popaść w tarapaty, czy to mentalne, czy to psychiczne, czy to finansowe, zastanów się, czy nie za dużo inwestujesz najpierw na początku tej relacji. Jak wiemy z różnych książek, że kobiety znacznie wolniej się zakochują. Mężczyźni mają właśnie, mają pierwszeństwo w tym zakochaniu. Dlatego warto tutaj mieć to na uwadze. No i jak zawsze pod spodem oczywiście ten kanał, ten film wyląduje na kanale Niemiły Facet. I jeżeli macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, a wiadomo, już niedługo lato, już niedługo będziemy się rozbierać, będziemy chodzić na plażę. Jeżeli macie teraz wyzwanie, chodzi o sylwetkę, to oczywiście zapraszam do zapoznania się z moim produktem, z książką Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach, w wersji e-booka, audiobooka oraz w wersji książkowej. Pod spodem będzie link i oczywiście wyślijcie ten film dalej. Może będziecie w stanie pomóc mężczyznom, który, którzy w tym momencie szukają takiej wiedzy. Mężczyznom, którzy nie wiedzą, na czym to wszystko polega. Warto się dzielić, warto pomagać, bo jeżeli pomagasz innym ludziom, również pomagasz samemu sobie. Tak to wygląda. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.